Budka Suflera w poruszający sposób pożegnała swojego lidera. Grali razem przez czterdzieści lat, a to co przyjaciele Romualda zrobili, towarzysząc mu w jego drodze, rozrywa serce na kawałki. Budka Suflera, przyjaciele, rodzina, fani, dziesiątki osób zgromadziły się w Lublinie, by towarzyszyć w ostatniej wędrówce wielkiego gwiazdora, z którego śmiercią nadal trudno się pogodzić. W czasie ceremonii nie zabrakło pełnych żalu słów, choć to zachowanie jego kolegów i jednocześnie członków jego grupy muzycznej, okazało się najbardziej poruszające. Pożegnali go w niebywały sposób, który na lata zapadnie w pamięć wszystkich zgromadzonych. Po czterdziestu latach wspólnego grania Budka Suflera pożegnała go w nieprawdopodobny sposób. Trudno powstrzymać łzy. dwunastego lutego w Archikatedrze w Lublinie odbył się pogrzeb uwielbianego Romualda Lipki, który szóstego lutego zmarł po długiej i wyczerpującej walce z nowotworem. Fani wciąż nie potrafią uwierzyć, że już nie ma wśród nich tego wybitnego artysty, który do swojego ostatniego dnia, mimo problemów zdrowotnych, odznaczał się charyzmą i chęcią do działania. Warto wspomnieć, że Lipko miał plan reaktywować Budkę Suflera, był współzałożycielem, a pierwsze koncerty na nowej trasie miały odbyć się w połowie tego miesiąca. Tymczasem na świat show biznesu, polską scenę muzyczną i cały kraj spadła ta niewyobrażalna tragedia. W ostatniej drodze Romualda towarzyszyli mu najbliżsi, którzy nie szczędzili rozrywających serce słów, wspominając swojego ulubieńca. Tymczasem członkowie jego grupy, przyjaciele, z którymi grał przez czterdzieści lat, zdecydowali się na dość zwyczajne, ale niesamowite pożegnanie. Dzisiaj grzeje, jeden. Małżeństwo zamarło, kiedy ujrzało nowonarodzone bliźnięta. Lekarze zaczęli przepraszać dwa.
Krzysztof Cugowski nagle chwycił mikrofon na pogrzebie Lipki. Wszyscy usłyszeli jego słowa, bliscy zalali się łzami, wszyscy uklękli przed trumną Lipko, oddając mu cześć i pogrążając się chwili zadumy. Wówczas cisza i żal spowiły kaplicę. Ostatnia modlitwa była najlepszą formą pożegnania się ze swoim ukochanym liderem. Warto również wspomnieć, że tuż przed ceremonią pogrzebową, miejski trębacz zagrał hejnał, a po nim melodię utworu Cisza oraz jeden z najpopularniejszych przebojów autorstwa Romualda Lipki, Jolka, Jolka pamiętasz. Najlepsze newsy dnia, źródło, Wirtualna Polska. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.